Hej kochani, kolejny dzień w raju. Oh, nie ma to jak kąpiel w gorącej wodzie osolonej trzy kilogramy soli kłodawskiej. Zanurzasz się cały, otwierasz oczy pod wodą. Na początku jest delikatne swędzenie w oczach, potem przechodzi to wszystko, bo oczyszcza się organizm z różnych tam rzeczy, które się nazbierały w oku. Potem jak patrzysz przez oko, to wszystko tak jakby bez zasłony. Może przez to kazali nam myć się po takim kąpieli w morzu, w oceanie, żeby zmyć z siebie tą sól, bo ta sól leczy i naprawia wszystkie problemy skórne. I to nie tylko, ona wpływa na ciało i umysł. Ojej. Ktoś mi zwrócił dzisiaj uwagę, Diana, że ostatnio tak często dbam o siebie i kąpiele różne sobie robię, że prawdopodobnie związane jest to z teraźniejszą pełnią księżyca, czy coś takiego. Ja w ogóle, nie, słuchajcie, nie uważam, że to jest coś ważnego, dlatego że w każdym momencie powinniśmy dbać o swoje ciało, w każdym momencie powinieneś dbać o siebie, rozpieszczać się, odpoczywać więcej niż pracować, jak tylko jest to możliwe. Oh, także, kochani, życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam Was z wanny. I dbajcie o siebie, bo to jest ten czas. I nie ma tu związku, czy jakaś pełnia jest, czy nie pełnia, czy jakieś planety się spotykają, czy nie. Bo tak naprawdę nic się nie dzieje. To jest kolejny ezoteryczny program, który pomaga zarabiać im pieniądze. <laughs> A tak naprawdę wiecznie jesteście połączeni ze sobą, swoim wyższym źródłem. Cały czas, nigdy nie straciliśmy kontaktu. No dobra, ja się relaksuję, a wy życzę wam miłego wieczoru. Kocham, kocham cię, kocham was. Trzymajcie się, pa pa.